Właśnie ważymy nasze kamperki, sprawdzamy ile ważą. A, 3420! Woohoo!
Trzy czterysta dwadzieścia. Daniel jest happy.
20 kilo za dużo, ale strzał. <laughs> Dobra, nas 30 w zapasie, okej.
30 w zapasie.
Następne auto? No, 3700. Następne auto? 3600. No, czekamy, czekamy. 3640. O, dobra waga. Jedź dalej, jedź dalej. 3520. Ho, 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 dobra waga, dobra waga.
I pełen zbiornik wody.
No, zobaczymy. 3660.
Magdalena trafiła. Robiliśmy zakłady wewnętrzne.
3320. Dobra waga. 3600, równe 3600. 3140. 3360. 3380. Wow, dobry wynik. <laughs> Słuchajcie, więc przed przyjazdem do Norwegii trzymajcie wagę, tak? Ponieważ jest to bardzo ważne na tych wjazdach i zjazdach stromych. Szerokiej drogi dla wszystkich. Trzymajcie się, cześć.